Cześć, tu Michał Kędzierski, psycholog dziecięcy. Witam Cię bardzo gorąco na kanale Akademia Wychowania. Dzisiaj opowiem Ci, jak należy zareagować w momencie, kiedy Twoje dziecko dąsa się. Jest jakieś takie bez powodu niezadowolone, nie można mu dogodzić. Kiedy, krótko mówiąc, strzela Ci focha, nie mając ku temu żadnych racjonalnych podstaw. Niestety tutaj, w tego typu sytuacji większość rodziców zachowuje się źle i jedynie utrwala to, tą nie za fajną reakcję. Co ci rodzice robią? Większość z nich stara się w jakiś taki racjonalny sposób wytłumaczyć, przegadać dziecku, że przecież to, co ono robi, jest bez sensu, że coś tam fajnego się właśnie wydarzyło i że ono powinno być zadowolone, albo że przecież nie ma tutaj podstaw do tego, żeby się obrażać, bo nic takiego się nie wydarzyło. Inni rodzice zaczynają się gdzieś tam wkurzać czy denerwować. Jeszcze inni po prostu starają się spełnić jakieś takie absurdalne wymagania swojego dziecka, to znaczy ono mówi, że okej, jest fajnie, ale gdyby jeszcze wydarzyło się to i to, to wtedy by mi się podobało. To tak jak mówię, często graniczy z jakimś absurdem, ale ci rodzice zaczynają po prostu tutaj jak marionetki skakać wokół tego dziecka i starać się no po prostu jemu tutaj dogodzić, tak? Zrobić to, czego chce. Niestety wszystkie te zachowania to jest totalna tragedia i to niestety pogłębia bardzo ten problem, to go utrwala i należy trzymać się od nich po prostu z daleka, należy ich unikać jak ognia. Prawda jest taka, że tutaj się toczy taka swoista gra. Jeżeli ty w ogóle podejmiesz tą grę, a zrobienie wszystkich tych rzeczy, które wcześniej wymieniłem, to już tak naprawdę jest podjęcie tej gry, no to ty przegrasz na starcie. Po prostu nie masz szans i tak jak mówię, sprawisz, że twoje dziecko każdego dnia będzie takie coraz bardziej marudne, niezadowolone, że będzie się stawało po prostu człowiekiem, któremu nie da się dogodzić w żaden sposób. I to nie muszę Ci chyba mówić, że to jest dość niebezpieczna sprawa, tak? Dlatego, że jeżeli właśnie... Co się dzieje? No po pierwsze zaczną się rozwalać relacje u Ciebie w domu, tak? No bo Ciebie będzie, krótko mówiąc, wkurzało, irytowało dziecko w momencie, kiedy Ty coś fajnego dla niego robisz, czy generalnie wszystko jest w porządku, a ono chodzi i kręci nosem, to jest w naturalny sposób irytujące. I mimo, że jesteś rodzicem, mimo, że tutaj kochasz swoje dziecko, uwierz mi, na to nie ma mocnych, po prostu ono zacznie Cię wkurzać i to się, no niestety, zacznie właśnie na tej waszej wzajemnej relacji bardzo poważnie odbijać. No i kolejna sprawa jest taka, że jeżeli Ty będziesz na to po prostu reagować, twoje dziecko tak naprawdę odnosi z tego wtedy pewne korzyści, tak? Tutaj im częściej ono będzie po prostu takie zachowanie powtarzało, tym bardziej ono będzie się gdzieś w jego głowie utrwalało. To znaczy zacznie zachodzić tutaj taki mechanizm, że ono po prostu zacznie się z tym identyfikować, że ono zacznie siebie właśnie postrzegać gdzieś tam na poziomie oczywiście podświadomym, jako osobę, która jest wiecznie niezadowolona, tak? Która kręci nosem, która zawsze widzi jakieś ale, zamiast docenić to, co ma, czy to, co się dzieje.
I niestety, to się bardzo źle, dziecko tak naprawdę dużą cenę za to w przyszłości zapłaci. No bo zobacz, dom rodzinny to jest taka trochę symulacja, czy powinna być taka symulacja prawdziwego życia, gdzie rodzice powinni tego swojego smyka właśnie przygotować do tego, żeby on fajnie gdzieś tam później w społeczeństwie z innymi ludźmi funkcjonował. I teraz jeżeli oni po prostu zaczną mu wchodzić w tyłek w momencie, jak jest niezadowolone, a dzieje się coś dla niego fajnego, tak? W momencie, jak zaczną skakać koło niego, w momencie, jak właśnie zaczną gdzieś tam spełniać jakieś jego absurdalne żądania, to się utrwali i to dziecko wyjdzie z domu rodzinnego, nieważne, do przedszkola, szkoły, gdzieś tam między ludźmi, na plac zabaw, to nagle się okaże, że ono po prostu będzie, ludzie się od niego odwrócą, nikt nie będzie chciał się z nim po prostu zadawać, no bo nikt nie będzie po prostu miał ochoty tego znosić, tak? No nie da się funkcjonować właśnie z ludźmi wiecznie zafochowanymi, wiecznie jakimiś takimi po prostu obrażonymi, nie wiadomo o co, bo oni są po prostu wkurzający. No tak to działa. Więc nie rób tego <laughs> swojemu dziecku, nie rób tego sobie. No dobra, więc co jeszcze tutaj musisz wiedzieć, jak tutaj wejść trochę głębiej w ten problem. Na samym początku musisz się przyjrzeć, co w ogóle zaszło. To znaczy, zobacz, ty nie możesz swojemu dziecku pod żadnym pozorem, żadnej sytuacji zabraniać przeżywania pewnych stanów emocjonalnych. Czyli ty nie możesz dziecku powiedzieć, tobie nie wolno się teraz po prostu tutaj dąsać, denerwować, mieć takie czy inne odczucia, bo totalnie nie tędy droga. Wtedy wyrządzisz więcej szkody niż pożytku. Tutaj jakby chodzi o to, żeby przyjrzeć się sytuacji, jeśli twoje dziecko naprawdę ma jakiś sensowny, racjonalny powód. No bo dajmy na to, ty obiecałaś czy obiecałeś, że pojawisz się na jego przedstawieniu w przedszkolu. No i nie udało ci się to, już nieważne, czy szef cię przytrzymał, czy po prostu auto odmówiło posłuszeństwa. Nie macie na przedstawieniu, no jest to normalne, że twoje dziecko jest zawiedzione czy rozczarowane. Wtedy musisz rzeczywiście uderzyć się w pierś, przeprosić, tak? Powiedzieć, że jest ci strasznie przykro, powiedzieć, co się wydarzyło, że to się nie udało. Oczywiście obiecać tutaj poprawę i naprawdę się pilnuj, tak? Bo nie może dojść do tego, że za tydzień sytuacja się powtórzy. No stań tutaj po prostu na uszach, żeby to wszystko gdzieś tam w przyszłości już funkcjonowało tak, jak powinno. I tutaj moja rada, nie kręć się też wokół tego przepraszania godzinami w kółko. Powiedz, co masz powiedzieć i raczej odwróć uwagę dziecka. Zacznij z nim po prostu robić coś fajnego, po prostu zacznijcie żyć dalej, a tak naprawdę najlepiej zrób coś, co jemu to wynagrodzi i powiedz wprost, tak, że no słuchaj, tutaj od miesiąca zbieramy się po prostu, żeby do tego zoo pojechać, nie możemy się zebrać. Dobra, to słuchaj, jedziemy teraz, tak, mimo że tutaj jeszcze parę innych rzeczy mam do załatwienia, ja je poprzekładam i to będzie takie trochę moje przepraszam. Powiedz to wprost, porób z dzieckiem coś fajnego. To jest też ważne, żebyście wy razem spędzili czas, czyli nie próbuj tutaj wynagrodzić dziecku jakiejś takiej wpadki tym, że mu, nie wiem, kupisz jakieś tam po prostu jakąś zabawkę. Idź raczej w to, żebyście razem porobili coś fajnego, tak? Żeby właśnie ta wasza relacja tutaj też na tym zyskała, a nie tylko w cudzysłowie, żeby dziecko przekupić.
Tak, ale musi mieć tutaj powód. No a my tutaj bardziej rozmawiamy o czym innym, kiedy dziecko właśnie się tak dąsa, foszy, kręci nosem, nie mając po prostu ku temu powodu. Kiedy właśnie nie da się mu dogodzić, robi się coś dla niego, a ono im więcej dla niego robisz, tym mniej jest zadowolone, siedzi tylko jakieś takie zblazowane, nie potrafi się zająć sobą. Pierwsza kwestia, którą musisz wiedzieć, to się najczęściej zdarza, tego typu właśnie zachowanie u dzieci, które po pierwsze nie mają obowiązków domowych, tak więc to jest bardzo ważne, żeby Twoje dziecko oczywiście adekwatnie do wieku, żeby dać mu jakieś zadania i również egzekwować ich wykonywanie. To funkcjonuje tutaj na wielu płaszczyznach, na wielu poziomach, nie będę aż tak totalnie głęboko w szczegóły pewne wchodził. Chodzi tutaj trochę o to, że kiedy dziecko również musi na pewne rzeczy zapracować, gdzieś tam również pomóc, Tobie w różnych kwestiach, tak, to potrafi również docenić różne inne rzeczy, które ono dostaje, czy które ma możliwość robić, dlatego że po prostu również ono podejmuje wysiłek na wielu płaszczyznach. Tak jak mówię, nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, widać po prostu wyraźny związek między takim zachowaniem a całkowitym brakiem obowiązków, więc po prostu daj swojemu dziecku obowiązki domowe. A jeśli nie wiesz, jak to zrobić, czy nie wiesz, jak je potem egzekwować, no to koniecznie w pierwszej kolejności subskrybuj ten kanał i pamiętaj, żeby kliknąć taki mały dzwoneczek koło przycisku subskrybuj, bo dopiero wtedy YouTube Ci przypomni o każdym nowym filmie, który tutaj umieszczę. I tutaj tak naprawdę na tym kanale znajdziesz właśnie odpowiedź na to pytanie, a także na wiele innych. No to jest generalnie kanał, na którym ja właśnie krok po kroku pokazuję tak bardzo konkretnie, jak rozwiązywać rozmaite problemy wychowawcze, ale także jak wspierać rozwój dziecka, więc od tego zacznij. Tak więc obowiązki domowe są ważne. Dwa, uzależnienie od elektroniki. Tutaj również bardzo przekłada się na taki marazm i na takie wieczne niezadowolenie ze wszystkiego, na to kręcenie nosem. Więc po prostu jeżeli twoje dziecko gdzieś tam no, cały dzień najchętniej by siedziało, grało w jakieś gry, oglądało telewizję i tak dalej, i tak dalej, po prostu zapanuj nad tym. No, ustanów pewne jakieś takie normy, że tyle a tyle czasu wolno ci przed telewizorem spędzać, czy tam przed telefonem, czy przed czymś innym i pilnuj tego. No i tutaj znowu, jeżeli ta informacja ci nie wystarczy i potrzebujesz jakichś takich głębszych wskazówek, jak przeprowadzić po prostu dziecku odwyk od elektroniki, taki film również znajdziesz tutaj. Taki film mogę dla Ciebie nagrać. Napisz po prostu wtedy w komentarzu, że czujesz taką potrzebę, nagram ten film i go tutaj umieszczę. Bardzo również widać, że dzieci, które generalnie rządzą w domu, które gdzieś tam rozstawiają tych swoich rodziców po kątach, które które mają ich tak naprawdę trochę za nic, nie widzą w nich autorytetu, na przykład wymuszają różne rzeczy przy pomocy histerii, nie mają problemu z jakimiś tam agresywnymi zachowaniami, nie słuchają swoich rodziców. Generalnie one mają takie poczucie rządzenia w domu. I kiedy dziecko ma takie poczucie, no to niestety właśnie przekłada się to na to, że w nim wyrabia, tu wiele znowu mechanizmów działa bardzo niekorzystnych, ale przekłada się to trochę na takie przekonanie dziecka, że ono jest właśnie takim księciem czy księżniczką i rolą całego świata jest służyć, by je zadowolić, niezależnie od tego, co ono zrobi. Czyli niezależnie od tego, że nie dało nic od siebie, niezależnie od tego, że zachowuje się w tej czy innej sytuacji okropnie. I niestety, jeżeli ty tego nie utniesz, zaraz ci powiem jak, jeżeli ty tego nie utniesz i będziesz właśnie popełniać błędy wymienione na samym początku, będziesz to po prostu w swoim dziecku utrwalać. I to działa trochę tak, że im więcej razy ono się właśnie tak zachowa, że pokręci tym nosem, czy po prostu się zacznie dąsać i idzie za tym twoja reakcja, która to wzmacnia, tym bardziej gdzieś tam głęboko w jego głowie będzie wyrabiało się takie przekonanie na zasadzie ja jestem taką osobą. Tak jak mówię, to jest nieświadome, to nie jest tak, że twoje dziecko usiądzie i ci wytłumaczy, że tak to postrzega. To jest gdzieś tam no, naprawdę na głębokim poziomie się to dzieje, ale zacznie siebie tak postrzegać. Im bardziej się zacznie tak postrzegać, czy identyfikować się z taką rolą, no tym znowu częściej będzie się problem pojawiał. No i to, tak jak mówię, spirala zaczyna się kręcić, zaczną się problemy w relacji z tobą, zaczną się problemy w relacji z innymi. Dramat. Generalnie unikaj tego jak ognia. Krótko mówiąc, zacznij wymagać od swojego dziecka i idź w kierunku rozwiązywania po kolei wszystkich problemów wychowawczych, z którymi się borykasz. Jeżeli jednym z tych problemów jest to, że dziecko po prostu ciebie nie słucha, ignoruje, ma w nosie to, co ty do niego mówisz, no to mam dla ciebie świetną informację. W poniedziałek punktualnie o godzinie 20 poprowadzę darmowe szkolenie przez internet na żywo, na którym właśnie wytłumaczę Ci krok po kroku, co należy zrobić, żeby Twoje dziecko zaczęło słuchać, co Ty do niego mówisz, żeby zaczęło reagować na Twoje prośby i polecenia, żeby zaczęło postrzegać Cię jako autorytet i żeby było takim niejako automatem po prostu, że ono na Ciebie reaguje. Tak? Co oczywiście bardzo, bardzo poprawi Wasze relacje w domu, no i sprawi, że Ty zyskasz całą masę czasu, która teraz jest marnowana na jakieś takie niepotrzebne przepychanki, kłótnie z dzieckiem, czy próbę bezskuteczną często wyegzekwowania, żeby ono coś zrobiło. Jeżeli chcesz wziąć udział w tym darmowym szkoleniu przez internet, to tutaj pod spodem w pierwszym przypiętym komentarzu albo w opisie tego filmu masz link. Zarejestruj się, zajmij swoje miejsce właśnie poprzez ten link. No i tak jak mówię, to szkolenie będzie na żywo, więc każdy, kto przyjdzie, będzie mógł mi zadać dowolne pytanie poprzez czat. Zapraszam bardzo serdecznie. Zrób to teraz najlepiej, żeby po prostu nie zapomnieć. Zatrzymaj to wideo. Ok, mam nadzieję, że już Ci się to udało, że jesteś właśnie po zapisie. Wracamy do tematu.
Więc jeśli twoje dziecko chodzi takie bez powodu naburmuszone, no to jedyną słuszną rzeczą, którą ty możesz tutaj zrobić, to po prostu nie reagować na to. Jakakolwiek reakcja, to jest tak jak powiedziałem na początku. Dziecko widzi, że wciągnęło cię w tą swoją grę, że ty zaczynasz gdzieś tam kombinować, próbować mu coś wytłumaczyć, jakoś ten problem, który de facto ono stworzyło, rozwiązać. A tutaj jakby cały sekret polega na tym, żeby dziecko przestało stwarzać problemy, które w prawdziwym świecie nie istnieją, tak? I ty nie możesz właśnie reagować tak, że jak ono je stworzy, to ty je rozwiązujesz, że troszkę tak musisz dziecko z tym zostawić. Więc idealne rozwiązanie jest takie, że ono gdzieś tam jest na przykład niezadowolone z tego, nie wiem, no, proponujesz jakąś fajną zabawę, ono kręci nosem, nie chce, nie chce, nie chce, no to po prostu to zostaw. Baw się świetnie z całą resztą domowników i nie próbuj przez godzinę przekonać tego dziecka, że warto się tutaj z tobą pobawić, zagrać jakąś grę planszową, po prostu to olej, baw się świetnie z resztą. Oczywiście w każdej chwili no, dziecko może tutaj dołączyć i wziąć w tym udział, ale nie wchodź mu w tyłek, tak? Po prostu jak zechce, to to zrobi. A jak ty zamiast grać z resztą i się cieszyć, po prostu będziesz godzinę wisieć nad tym swoim dzieckiem i tak jak mówię, robić z niego takiego trochę męczennika, ono zacznie po prostu siebie tak postrzegać, no to będziesz za chwilę mieć takiego męczennika, więc absolutnie tego nie rób. Tak? Tak samo jak no, nie wiem, jeśli jest taka sytuacja, że po prostu możesz to zostawić i nie zwracać na to uwagi i tematu nie drążyć, to to po prostu tak zostaw. Jeżeli właśnie to jego kręceniem nosem miałoby wpłynąć na innych, czyli na przykład chcesz iść z całą rodziną na jakiś tam super po prostu spacer, no ale to dziecko ci kręci nosem, że nie chce, no to znowu no nie przekonuj go przez godzinę, no nie może zostać samo w domu, więc po prostu załaduj je w auto, tak, i pojedźcie, zróbcie tam ten spacer czy piknik i po prostu no nie reaguj na to jego narzekanie, że po prostu nie chce. No musi i tyle, dlatego że nie może zostać samo. Nie może być tak, że inni płacą za to cenę. Tak jak mówię, no pamiętaj też o tym, żeby tutaj zrobić dziecku odwyk od elektroniki. To jest bardzo uzależniające, to się bardzo właśnie przekłada na to, że jak dziecko w to wpadnie, to chce siedzieć tylko na telefonie i w ogóle ma w nosie inne takie normalne, zresztą ważne dla niego i dla jego rozwoju aktywności, więc no pamiętaj, że również to Cię tu może trzymać. I to oczywiście możesz kombinować w taki sposób, żeby znowu, no jakby zrobić tak, żeby twoje dziecko ruszyło się po prostu z tego domu, ale nie możesz go przekonywać, błagać i mu godzinę tłumaczyć, że to jest dla niego najlepsze. Posłuż się raczej takim podstępem, czyli jak chcesz po prostu, żeby twoje dziecko ruszyło tyłek właśnie na jakiś spacer, a nie siedziało tylko w czterech ścianach, to raczej zrób to na takiej zasadzie, że powiedz, że no nie wiem, bolą cię plecy, bo siedzisz po prostu cały dzień przed komputerem na krześle, ono nie może zostać samo w domu, no musi się ruszyć, umów się z nim na rundkę gdzieś tam po prostu 200 metrów wokół domu. Tak po prostu mu to narzuć, wychodzimy. Jak już wyjdziecie, to zagadaj po prostu to dziecko, tak? Jakby Spraw, żeby ono nawet nie zauważyło, kiedy po prostu z tych 200 metrów się zrobią na przykład 2 kilometry. A jeśli zauważy, no i będzie chciało gdzieś tam wracać, nie uda Ci się odwrócić tej uwagi, no to wtedy wróć. No zgodnie z tym, co zostało powiedziane, wtedy okej, w tył zwrot i wracamy. To jest jak najbardziej dopuszczalne, tak możesz zrobić, ale zauważ, no to dzieje się niejako mimochodem, Ty tutaj jakby kontrolujesz sytuację, a nie Twoje dziecko i to jego niezadowolenie. I to jest jak najbardziej po prostu tutaj dopuszczalne, to jest rozwiązanie, które jest w pełni okej. Pamiętaj, Ty nie możesz dopuścić do tego, żeby Twoje dziecko właśnie czerpało korzyści z tego, że się tak naburmuszy, tak? Bo zaczniesz mu dawać jakieś absurdalne rzeczy, bo zaczniesz się denerwować, a wtedy również wyciąga z tego korzyść taką, że po prostu utrwala się poniekąd ta jego władza, tak? Czyli jeśli Twoje dziecko ma poczucie, że rządzi w domu, Ty zaczniesz się wkurzać, to ma coraz większe poczucie, że jest szefem i no długo by o tym mówić, tak? Natomiast tak się to rzeczywiście gdzieś tutaj przekłada, więc tego nie rób. Nie skacz wokół niego, tak jak mówię, to jest najgorsze, nie skacz wokół tego dziecka, po prostu nie reaguj na nie, no okej, no jesteś sobie naburmuszony, no to jesteś sobie naburmuszony i tyle. Ciebie to nie obchodzi, ty raczej pokazuj, że gdzieś tam obok się toczy to fajne życie, wszyscy są zadowoleni i ono jak po prostu podejmie taką decyzję, może przestać być naburmuszony i po prostu do wszystkich dołączyć. Ale nikt nie będzie go jakby błagał, żeby się uśmiechnęło, bo tak jak mówię, to gwarantuje Ci, przyniesie Ci skutek odwrotny od zamierzonego. Pamiętaj, żeby zapisać się na poniedziałkowe szkolenie, na którym opowiem Ci, jak właśnie radzić sobie z tym, że dziecko nie słucha rodzica. Mam też do Ciebie prośbę, jeżeli podoba Ci się to, co mówię, chcesz, żebym kręcił więcej filmów tutaj na kanał, koniecznie wbij łapę w górę. Koniecznie napisz jakikolwiek komentarz. Podeślij link do tego filmu znajomym, którzy mają dzieci i by im się przydało. Udostępnij to. Jeżeli wykonasz jedno z tych działań albo wszystkie z nich, no to algorytm YouTube'a zadziała w taki sposób, że wyświetli ten film większej liczbie rodziców, a dla mnie to jest oczywiście bardzo ważne. To 5 sekund Twojego czasu, a ja będę Ci dozgonnie wdzięczny. Tak więc zrób to proszę. Jeżeli chcesz oczywiście, żebym nakręcił kolejny film na jakiś konkretny temat, który Ciebie interesuje, no to też napisz o tym po prostu w komentarzu. Ja później czytam te komentarze, spisuję wszystkie te pomysły na kolejne wideo, które się pojawiają, no i konsekwentnie je realizuję. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za wysłuchanie mnie. Pozdrawiam, do zobaczenia. Cześć!